Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. Gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie. Tak, moi drodzy, piąta niedziela wielkanocna. Chciałbym, byśmy tę refleksję homilijną poprowadzili na bazie prośby Filipa skierowanej do Jezusa. Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Pokaż nam Ojca. Jesteśmy świadomi tego, że na świecie istnieje wiele różnych religii. I czasami zdarza się słyszeć nawet takie słowa, że nieważne, jaką religię się wyznaje, ważne, aby się wierzyło. Skąd się biorą różne religie? Dlaczego jest tak wiele dróg szukania Pana Boga?
Bóg jest jeden. To, co słyszymy w Starym Testamencie, bardzo mocno skierowane do Żydów: ja jestem Bogiem. Poza mną nikt nie istnieje, nic nie istnieje. Zatem Bóg jest jeden. Skąd więc tak wiele dróg do Pana Boga? Mało tego, tak wiele różnych dróg do Pana Boga. I odpowiedź jest bardzo prosta. Jest tylko jedna, jedyna droga, prawdziwa. To, co dzisiaj słyszymy w Ewangelii, o czym zaświadcza Jezus. Ja jestem drogą. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Zatem te wszystkie inne pozostałe drogi, one są ludzkimi sposobami szukania Boga. A to, co ludzkie, jest obarczone grzechem. I mamy tę świadomość, że kiedy popatrzymy na różne doktryny religijne, na różne wyznania wiary obecne w różnych religiach świata, to możemy zauważyć, że kryją się tam również ludzkie słabości, ludzkie grzechy, ludzkie wyobrażenia. Bóg jest jeden. Wiele dróg. Wiele nie znaczy, że są to drogi równorzędne, bo to są drogi szukania przez człowieka. To, co daje nam taką pewność, takie uprzywilejowanie, że idziemy drogą pewną, bo jest to droga samego Jezusa Chrystusa. I wierzymy Mu, tak jak On mówi w Ewangelii, że nie ma innej drogi, jak właśnie przez Niego, bo On jest drogą. Natomiast grzech powoduje, że człowiek tę drogę porzuca. Grzech powoduje, że człowiek kreśli własne wyobrażenia o Panu Bogu. Grzech powoduje, że ta prawda o Bogu się całkowicie zaciemnia i człowiek chodzi jak we mgle, niejako po omacku. Można było powiedzieć, że od początku stworzenia Bóg objawia się jako ten, który jest, który jest prawdziwy. Ale przez to, że człowiek zaczął grzeszyć, za to, że chciał się postawić w miejsce Pana Boga, bo to jest istota grzechu pierworodnego, który zresztą jego skutki trwają do dzisiaj, bo każdy nasz grzech jest takim stawianiem się w miejscu Pana Boga, decydowaniem, co jest dobre, a co jest złe. Tu mamy tę świadomość, że ten obraz Boga zapisany w stworzeniu stał się mało czytelny. Żydzi są narodem wybranym przez Boga, dlatego że to oni mają zaświadczać, że Bóg jest jeden, jedyny. Ale prawdą również zawartą w stworzeniu jest to, że Bóg jest ojcem tego stworzenia. Że od Boga wszystko pochodzi, że Bóg chce być Bogiem w relacji, nie chce być Bogiem, tak jak twierdzą deiści, który pozostaje na marginesie, gdzieś z boku, z dystansu.
Ale jest Bogiem, który chce być Bogiem zaangażowanym, Bogiem bliskim, Bogiem, z którym tworzy się więź. I dlatego Bóg objawia się takim, jakim jest. Można powiedzieć, że człowiek musi dorosnąć do obrazu Boga. Że nasze ludzkie wyobrażenia czasami przedkładane są nad prawdę. Nasze ludzkie skojarzenia, nasze ludzkie ambicje, nasze ludzkie projekty. I właśnie ta wielość różnych religii świata o tym właśnie świadczy. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku święty Jan Paweł drugi zaprosił przedstawicieli wszystkich religii do Watykanu, do Asyżu, przepraszam, by wspólnie móc się modlić. Niektórzy do dzisiaj nie mogą tego wybaczyć papieżowi, mówiąc, że chciał zrównać wszystkie religie. Ale to nie było zamiarem papieża, bo papież wie, że jedyną drogą jest Chrystus. Natomiast chciał pokazać wyznawcom różnych religii, że szukamy wciąż prawdziwego oblicza Boga. I religia nie może stać się narzędziem do walki, do zmagania, do nienawiści, do obkładania siebie nawzajem. Że właśnie trzeba porzucać te ludzkie wyobrażenia. I kiedy szukano jakiejś wspólnej modlitwy, którą miano by odmówić wspólnie, razem, to okazało się, że żadna z modlitw nie pasuje. Ta najpiękniejsza modlitwa zostawiona nam przez Jezusa, Ojcze nasz, okazała się niemożliwa do przyjęcia choćby przez muzułmanów, bo w ich koncepcji Boga Bóg jest odległy, tak święty, tak inny, że na pewno nie jest Ojcem. A właśnie tym, co Bóg pokazuje w stworzeniu, to to, że jest Bogiem jedynym, ale jest również Ojcem tego stworzenia, jest Bogiem w relacji. Poprzez grzech człowiek niweczy tę prawdę. Żydzi uważali, że Bóg jest tylko ich, tylko dla ich narodu, tylko dany, by to oni byli tym narodem wybranym. Czytałem kiedyś taki midrasz, żydowskie opowiadanie, które mówiło o tym, że po tym jak Żydzi wyszli z Egiptu obronną ręką, kiedy przeszli przez Morze Czerwone, a wody tego Morza Czerwonego zalały od groma Egipcjan, którzy się potopili, aniołowie szczęśliwi ze zwycięstwa Żydów przychodzą do Pana Boga, a On stoi tyłem do nich zamyślony. Aniołowie pełni radości, ekscytacji opowiadają, że wspaniale, udało się, nasz naród jest wolny, dzieci wyzwolone.
I kiedy Bóg się odwrócił do nich twarzą, wówczas na twarzy Boga zobaczyli łzy. I aniołowie pytają: Boże, dlaczego płaczesz? Przecież wszystko się udało, wszystko poszło zgodnie z planem. A Bóg miał wtedy odpowiedzieć: opłakuję śmierć moich dzieci Egipcjan. To, co dla Żydów było bardzo trudne do zrozumienia, to to, że Bóg jest Ojcem. I dlatego potrzeba było Chrystusa, który przyjdzie i tę prawdę na nowo powie, na nowo ją objawi. Już nie tyle, że Bóg jest jeden, bo to już było wiadome, ale że Bóg jest Ojcem. Bóg jest Ojcem, a my jesteśmy Jego przybranymi dziećmi. Zobaczcie, jak ta prawda jest trudna do przyjęcia, chociaż wielokroć często odmawiamy w, w czasie dnia modlitwę Ojcze Nasz. Za chwilę na mszy świętej będziemy również ją odmawiać. Ale zobaczcie, jak ta modlitwa jest trudna. Co to znaczy, że Bóg jest Ojcem? Co to znaczy, że jesteśmy braćmi, siostrami? Patrzcie, jakie wielkie z tego wypływają wnioski, konsekwencje. Pewnie, że można tę modlitwę odklepać. Pewnie, że ją można bezrozumnie odpowiedzieć. Raz, piąty, dziesiąty. Ci, co odmawiają nowennę pompejańską, to ją mówią kilkadziesiąt razy. I można tak mówić, Ojcze nasz, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A zobaczcie, jaka prawda wynika z, właśnie z tej modlitwy. Bóg jest Ojcem. To znaczy, że my wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami. Czy ja traktuję moich bliźnich jako mojego brata, jako moją siostrę? Ja wiem, że w kościele nauczyliśmy się, czy na pielgrzymce mówić braci, siostro. Ale czy przypadkiem nie jest to zabieg jakiś sztuczny? Czy rzeczywiście chociaż my, jako wspólnota wierzących, ja nie mówię o tych, co do kościoła nie chodzą, czy chociaż my, jako ci, co karmimy się tym samym ciałem Chrystusa, słuchamy tego samego słowa, czy jesteśmy w stanie traktować siebie nawzajem jako brat i siostra? Czy my możemy na siebie liczyć? Czy czujemy, że wiara nakłada na nas pewne więzi, które nie są zewnętrzne? One właśnie mają wchodzić do wnętrza. Czy tu są ludzie, na których mogę liczyć? Czy tu są ludzie, którzy z kolei mogą na mnie liczyć? Dla których nie jestem kimś obcym? Tu nie chodzi o jakąś taką radosną fraternizację, klepanie się po plecach i tak dalej. Tylko tu chodzi o to, żeby zobaczyć w drugim człowieku brata i siostrę. Także wtedy, kiedy jest to trudne. A przecież wiemy, że w rodzeństwie różnie bywa. Chociaż ten sam ojciec, ta sama matka. Różnie bywa.
Ale czy mimo wszystko jestem w stanie dostrzec te więzi? Patrzcie, jak to jest trudne. Patrzcie, jak znowu ten grzech, który gdzieś został zarania dziejów, tak teraz się powtarza i ten grzech nie pozwala nam budować właściwych relacji. Stawia granice, mury niechęci, może niekiedy gniewu, może niekiedy obrażenia, niekiedy pogardzenia drugim człowiekiem. Za chwilę będziemy odmawiać modlitwę Ojcze Nasz. Święta Teresko, Dzieciątka Jezus, mówiła, że kiedy ma odmówić modlitwę Ojcze Nasz, to nie jest w stanie nigdy jej dokończyć. Bo kiedy wypowiada te pierwsze słowo Ojcze, to ona mówi już cała płacze. Bo co to znaczy, skoro Bóg jest Ojcem, to co to znaczy, kim jestem ja? Jak wielka jest moja godność? Jak wielkie jest moje znaczenie, skoro w oczach Boga jestem dzieckiem. Nie przypadkiem, nie zrządzeniem losu, nie jedną ósmomiliardową częścią tego świata. Jestem ukochanym dzieckiem. Patrzcie, jakie wielkie implikacje, jak wielkie z tego wynikają rzeczy dla naszego życia. Bóg jest Ojcem. I to jest prawda, którą Chrystus chce nam objawić, że mamy dostęp do Boga jako do Ojca, nie ojczyma, nie kogoś zewnętrznego. Boga, który jest Ojcem. I być może jest tak, że mój grzech, albo może grzech moich przodków, grzech moich rodziców, bliskich, nie pozwala mi w zrozumieniu tego, że Bóg jest Ojcem. Być może nie mam sam doświadczenia kochającego Ojca. Być może sam mam trudności w uwierzeniu, że Bóg jest Ojcem. To tym bardziej trzeba prosić na modlitwę, na modlitwie: Panie, okaż mi się Ojcem. Prosić tak jak Filip Jezusa: Panie, pokaż nam Ojca. Objaw nam Jego miłość. Już wielokrotnie to cytowałem, przypisują się te słowa rzekomym objawieniom Matki Bożej w Medjugorje. Mówię rzekomym, bo Kościół wciąż tych objawień jeszcze nie uznał. One rzekomo trwają, dlatego takie słownictwo. Ale właśnie tam miało paść z ust Maryi, że ludzie dzielą się nie na wierzących, niewierzących, ale na tych, którzy doświadczyli miłości Ojca i jej nie doświadczyli. Może właśnie dlatego trudno mi powiedzieć bracie, siostro, ponieważ nie doświadczyłem tej miłości.
Już być może kiedyś mówiłem ten przykład, ale on jest bardzo przejmujący, dojmujący, akurat pasuje do tej dzisiejszej liturgii. W czasie tych marszów wściekłych kobiet, zbuntowanych, nazywanego strajkiem kobiet, chociaż zdecydowana większość kobiet w tych marszach nie uczestniczyła. W Międzyrzecu młodzi chłopcy stanęli wokół kościoła, by bronić przed różnymi dziewczynami skandującymi wulgarne hasła. I wówczas jeden z tych chłopaków poznał swoją rówieśnicę, która była po drugiej stronie, że tak się wyrażę, muru. I chciał ją zapytać, dlaczego tak krzyczysz, dlaczego tak się zachowujesz? I wówczas ona, patrząc na to wszystko, krzyknęła: ty nawet nie wiesz, co to znaczy być wychowana przez ojca, bez ojca. Tak, mamy całe pokolenie zdradzonych przez ojców, może i przez matki. Całe pokolenie ojców, którzy się dorabiali, którzy tyrali jak woły dla rodziny, którzy zadbali może o wykształcenie, o mieszkanie, o rzeczy zewnętrzne, ale których nie było w domu, albo którzy byli w domu tak, jakby nie byli. Patrzcie, jakie to niesie spustoszenie. Ja obserwuję to na co dzień na katechezie. I u chłopaków, i u dziewczyn. Pokolenie, które nie poznało miłości Ojca. Cieszymy się, że tak bardzo rośnie liczba wojowników Maryi, rycerzy Jana Pawła drugiego, że mężczyźni jakby się budzą. Ale większość z nich to właśnie ojcowie, którzy wcześniej zdradzili. Nie w sensie seksualnym swoje żony, ale zdradzili swoje rodziny. Mieli czas na wszystko inne. Teraz okazało się, że to była pusta inwestycja. Wracają, chcą pewne rzeczy naprawiać. Może niekiedy jest za późno. Zobaczcie, drodzy ojcowie, ale drogie mamy również, jak bardzo Bóg nam zaufał, że w nasze słabe ręce złożył dar ojcostwa, macierzyństwa, byśmy przekazywali swoim dzieciom, że Bóg jest Ojcem. Jakież to wyzwanie, jakie jest zadanie, jakie jest zobowiązanie. Panie, pokaż nam Ojca. Nasze dzieci pytają nas, księży, i was, rodziców, pokaż nam Ojca. I nie chodzi o pokazanie obrazka, i nie chodzi o nauczenie Ojcze Nasz.
Chodzi nam, by doświadczyć miłości Ojca, a doświadczyć ją najprędzej przez miłość własnych rodziców. Dlatego może dzisiaj, kiedy będziemy wołać Ojcze nasz, weźcie w tą modlitwę, włączcie własne dzieciaki. Może te dorosłe i te niedorosłe. I może weźcie tą miłością od Ojca, który jest prawdziwy. Włączcie w tę miłość swoje dzieciaki. I może dzisiaj warto tym większym i tym mniejszym dzieciom powiedzieć po prostu: kocham Cię. A jak nie jest to możliwe fizycznie, to zadzwonić. Pokaż nam Ojca. To zadanie, wyzwanie na dzisiaj. Niech świat, niech nasze dzieci, niech sami doświadczymy, że Bóg jest Ojcem. Amen.